Okej, a więc siema, jestem Oski i witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Jest to nowy format, nowa seria, a mianowicie jest to seria z odwzorowywania czegokolwiek, na przykład miniaturki, baneru danego twórcy, więc dzisiaj mamy oczywiście Zairoxa, ale w następnym odcinku może być kogo tylko napiszecie w komentarzu, więc zjedźcie teraz sobie do sekcji komentarzy i napiszcie. No i oczywiście jeżeli będzie tutaj pozytywny odzew, dużo komentarzy, dużo łapeczek, to nagramy taką drugą część z tej serii i mam nadzieję, że takie coś wam się spodoba. Jesteśmy sobie teraz w aplikacji PS Touch i pierwsze co robimy to, a zanim jeszcze to oczywiście wymiary na miniaturkę, jeśli ktoś nie zna, to są to 1280 na 720. Ok, gdy mamy sobie nasz projekt właśnie w takich wymiarach, dodajemy sobie pierw tą miniaturkę, żeby oczywiście było mi to wszystko łatwiej zrobić. Jak widzicie, jest to ta miniaturka jest przyzwoita, jest ładna i właśnie dzisiaj ją sobie odwzorujemy. Zacząć możemy sobie od screenshota, który jest w tle. Ja posłużę się tym oto screenshotem. Powiększamy go sobie. Gdy już go sobie powiększymy, to musimy sobie wyciąć element z wyszukiwarki po to, żeby go sobie powiększyć i fajnie odznaczyć na końcu. Więc teraz to właśnie robimy. Klikam sobie w ołówek, cut, teraz dajemy pastę. Jak widzicie, mamy nasz pasek wyszukiwania. Teraz go sobie powiększamy, trochę go sobie podwyższymy. Jak widzicie, mamy nasz pasek wyszukiwania. Tak jak tu. <laughs> Znaczy jeszcze nie aż tak, ale spokojnie, wszystko będzie ładnie zrobione. Trochę go sobie damy na bok. Ok, gdy mamy sobie nasz pasek wyszukiwania, to teraz dodajemy sobie naszą postać. Jest to oczywiście Kruszwil. Ja posłużę się tym zdjęciem. Jest ono w słabej jakości, ale oczywiście ja pokazuję wam przykład, jak to odwzorować, a też ciężko było znaleźć akurat to zdjęcie. Więc dobra, dodajemy sobie to zdjęcie i gdy je sobie dodaliśmy, to klikamy Select Pixels, dodajemy plusikiem jedną dodatkową warstwę. Teraz klikamy sobie Fill and Stroke, klikamy opcję Stroke i dajemy kolor zielony, tak jak na miniaturce. Jest teraz sobie Kruszwil ładnie odznaczony tym oto stroke'em.
I następne, co robimy, dodajemy sobie napis wpadka. Oczywiście on będzie na niego wskazywał, więc dodajemy sobie empty layer. Tworzymy sobie taki prostokąt, nie za duży, nie za mały. Klikamy Fill and Stroke. Klikamy Fill i zaznaczamy kolor czerwony. Tak jest czerwony. I teraz dodajemy sobie napis wpadka. Oczywiście o nic nie musicie się martwić. Cały pack, czyli łącznie z czcionkami, z różnymi efektami znajduje się w opisie, więc spokojnie, nie będziecie musieli czego szukać w internecie. Napis wpadka wyrównujemy sobie, żeby był równo z tym prostokątem. Gdy jest równo z tym prostokątem, to oczywiście łączymy napis łącznie z naszym prostokątem i dajemy go tak, żeby Kruszwil na niego wskazywał. Myślę, że jeszcze trochę go pomniejszymy, ok. I dajemy pod tą warstwę. I teraz jeszcze szybko wytłumaczę, dlaczego nie pokazywałem fragmentu z PixelLaba. Dlaczego nie nagrałem fragmentu z PixelLaba, jak robiłem te czcionki i tak dalej. Oczywiście wydaje mi się, że każdy to już potrafi, nie trzeba tego pokazywać setny raz. A jeżeli ktoś nie umie stworzyć napisu w PixelLabie, to odsyłam was do moich innych poradników, bo takie są też na moim kanale. Ale dobra. Dalszą częścią poradnika będzie dodanie sunbarsów, które będą w tle obok Kruszwila. Więc właśnie teraz je dodajemy, trochę je powiększamy. Jeszcze kawałek i dajemy sobie je za Kruszwilem. Ok, teraz sobie je tą opcją usuwamy, żeby były tylko po lewej stronie. I dajemy je na zielono, na kolor zielony, tak jak na przykładzie Zairoxa. Ok, dajemy zielony. I oczywiście, jak widzicie, tutaj w tle też jest zielony, więc właśnie go sobie dodamy, tylko ten zielony trochę sobie rozjaśnimy.
I w tle za Kruszwilem damy sobie kolejną warstwę i dodamy sobie już tutaj ciemniejszy zielony, żeby te sunbarsy się wyróżniały. I prawą część sobie oczywiście usuwamy, żeby odsłonić nasze inne napisy. Ok, jak widzicie, mamy już fajnie to zrobione. Teraz dodajemy sobie to kółko, które jest. Pierw dodajemy sobie zdjęcie. Ja na potrzeby tego odcinka wziąłem sobie takie. <laughs> Mam nadzieję, że nie dostanę żadnego bana ani nic. Chociaż na tym zdjęciu nic takiego nie ma, więc nie powinienem dostać żadnego bana. Przesuwam je sobie wyżej. Trochę je wyśrodkujemy, ok. I tym kółkiem zaznaczamy sobie, przesuwamy je sobie lekko tutaj. To kółeczko sobie zaznaczamy. Wchodzimy w Fill and Stroke, klikamy opcję Stroke, wybieramy kolor biały. Tylko chwileczkę, to ten stroke dodajemy sobie na nowej warstwie, w prawym dolnym rogu. Tutaj dajemy sobie opcję Linear Dodge, żeby to było jaśniejsze. Ok, gdy już mamy sobie to kółeczko, to tak jak widzimy sobie na tym przykładzie, musimy dodać strzałeczkę. Strzałkę, która będzie wskazywała na kółko z tym zdjęciem. Więc tutaj mamy sobie właśnie tą strzałkę. Przesuwamy ją sobie wyżej. Klikamy na tą różdżkę, zaznaczamy na białe tło, klikamy ołówek, następnie clear. Odznaczamy sobie wszystko. Tą oto strzałeczkę dajemy na kolor żółty, więc klikamy Select Pixels, Gradient. OK. Teraz sobie naszą strzałkę obracamy, pomniejszamy i tak, żeby nie wjeżdżać na napis spadka, damy sobie tą strzałkę niżej. Inaczej niż jest w oryginale, ale no cóż. Dajemy sobie tutaj i dajemy opcję glowa, żeby była lepiej widoczna i oczywiście kolor glowa dajemy na czarny, żeby fajnie się wyróżniało wszystko. Myślę, że to miejsce będzie dobre i klikamy sobie opcję glow. I tak samo ten glow będzie czarny, żeby fajnie się wszystko wyróżniało. Teraz tylko dajemy sobie tekst 2018. Jeszcze dodajemy sobie tekst podsumowanie. Też go sobie przechylamy.
O, tak fajnie to wygląda, tylko jeszcze sobie trochę poprawimy. Ok, gdy już mamy sobie tekst 2018 i tekst podsumowanie. Tekst 2018 zaznaczamy, klikamy gradient i dajemy ten kolor na czerwony. Dajemy kolor czerwony. Tak jak na obramówce napisu wpadki, żeby wszystko się fajnie komponowało. Klikamy sobie Select Pixels na naszym napisie. Klikamy opcję Blur na 10. Następnie dodajemy sobie kolejną warstwę. Klikamy Fill and Stroke. Dajemy Fill. Klikamy sobie na naszym napisie Select Pixels. Następnie klikamy na opcję z warstwą białego tła. Klikamy sobie Clear. Przechodzimy na napis 2018. Klikamy Blur. Dajemy ponownie na 10. I przechodzimy sobie na warstwę z białym tłem i klikamy Extract. Teraz to wszystko sobie ładnie łączymy i powstaje nam ładny tekst. Na taki tekst dajemy oczywiście glowa. Na napis podsumowanie także dajemy glowa. Gdy już sobie mamy naszą miniaturkę, oczywiście nie wygląda za dobrze i nie wygląda zbytnio jak oryginał, ale też nie chciałem zbytnio się upodabniać do tego. Ostatnią rzeczą, którą tutaj zrobimy, to na opcji wyszukiwania zaznaczamy sobie to okienko po całości. Okay, gdy je sobie zaznaczymy, klikamy Fill and Stroke, Stroke, Stroke dajemy na 1. No i dajemy na czerwono. Taki mały bonusik ode mnie, nie ma tego w oryginale, ale myślę, że fajniej to wygląda właśnie z tym. Klikamy sobie nad nim opcję nowej warstwy, klikamy Fill and Stroke, klikamy Fill, czarny kolor i zmniejszamy sobie opacity, tak żeby wszystko przyciemnić i wyróżnić te punkty jak napisy, strzałki i tak dalej. No i co, to już jest gotowa miniaturka. Ja odsyłam Was do moich poprzednich poradników. Mam nadzieję, że ten Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby napisać komentarz, co i kogo następnego odwzorujemy w naszej serii. No i jeśli ta seria Ci się spodobała, to zostaw łapkę w górę. Ja nie zajmuję Wam już dłużej czasu. Życzę powodzenia z dalszą przygodą w grafikach. Do następnego odcinka i siema.